No.
Siema, z tej strony Alex. Dzisiaj nagram kolejny poradnik, jak zrobić fejki. Mój kolega w komentarzu mi pisał, żebym nagrał poradnik, jak zrobić fejki, no to nagrywam. Pierwsze co, to jak podjeżdżacie, polecam wam podjechać równo, czyli nie podjeżdżamy na przykład tak, tylko jedziemy tak. Drugą rzeczą, żeby zrobić fejki, najlepiej polecam wam skoczyć i wtedy dopiero i pamiętajcie o kręceniu pedałami do tyłu. Czyli to ma coś takiego wyglądać. Tak? I nawet jak chcecie zrobić odbity, to możecie sobie nawet skoczyć, żeby wam było lepiej, co nie? No. Kolejną sprawą jest taka, że możecie też na początku próbować na przykład na odbiciu się, czyli na przykład tutaj. I to też właśnie można na tym próbować, ale polecam podnieść koło, żeby było większe wybicie jeżdżąc do tyłu. I pamiętajcie o kręceniu zębatką do tyłu i utrzymywaniu równowagi. Mam nadzieję, że pomogłem. No, mam nadzieję, że pomogłem. Wbijajcie też na mojego TikToka, tak samo się nazywam jak na YouTubie. No i elo.